Witamy w prezentacji ostrzałki firmy Taidea. Jest to model T1005DC. Jest to jeden z bardziej popularnych systemów ostrzących do noży kuchennych. Mamy bardzo stabilną, estetyczną ostrzałkę. Dzięki krążkom gumowym nie przesuwa ona nam się po stole w czasie ostrzenia. Jest to banalny system do ostrzenia noży kuchennych i tylko kuchennych. Mamy dwa stopnie ostrzenia. Stopień pierwszy jest to ostrzenie zgrubne na kółkach diamentowych, dzięki któremu przygotowujemy krawędź tnącą noża, i stopień drugi, którym ostrzymy już delikatniej i bardziej wygładzamy tą krawędź tnącą. Samo ostrzenie na tej ostrzałce jest banalne. Wystarczy przesunąć nóż w jedną stronę i w tej ostrzałce działa to również w stronę przeciwną, czyli ostrzymy nóż w jedną i w drugą stronę. W momencie, kiedy naostrzymy już nóż do ostrości roboczej na diamentach, wygładzamy krawędź tnącą na kółkach ceramicznych. Dokładnie ta sama zasada. Ostrzy w obie strony. W większości takich systemów ostrzących mamy pręty, które zdzierają nam stal wzdłuż ostrza. Natomiast w tej ostrzałce, oczywiście ta została wcześniej przygotowana, widzimy, że mamy kółka, które w czasie ostrzenia obracają się, także nie zbierają nam stali wzdłuż krawędzi ostrza, a ostrzą prostopadle do tej krawędzi. Czyli dokładnie tak, jak powinno przebiegać ostrzenie i dokładnie ten sposób, i jedynie ten sposób ostrzenia zapewnia nam ostry nóż i krawędź tnącą, która będzie nam służyła przez wiele lat, bez zdzierania tej stali. Tutaj mamy już lekko używane kółka, więc widzimy, że zbierają stal i ostrzymy w obie strony tak samo. W momencie, kiedy zapchają nam się kółka ceramiczne lub zużyje nam się posyp diamentowy, zamiast kupować nową ostrzałkę, możemy dokupić tylko te dwa elementy. W tej prezentacji to już wszystko. Zapraszamy na następne.